Od czego twoim zdaniem warto uciekać w życiu, a od czego nie?
Wiesz co, no na pewno to, co człowieka w, w, wprowadza w śmierć i, i w jakąś depresję, acedię duchową, taką, taki smutek, to jest, to jest grzech. I żeby unikać wszystko, co ma choćby pozór zła, to na pewno, ale widzę też, że dzisiejsze tempo życia, dzisiejszy świat często ucieka od prawdziwej rzeczywistości, a rzeczywistość jest taka, że na końcu żywota jest śmierć. I cały świat dzisiaj ucieka od tej, od tej świadomości tego, przez to żyje trochę z mentalnością niedojrzałą, taką, wiesz, jakąś i... Bo jak nie widzimy końca jakby tej śmierci, to, to kontekst nam ucieka życia dzisiaj, nie? I myślę, że często uciekamy i alienujemy się od tej prawdziwej rzeczywistości, bo boimy się też, nie? Że jest strach. No w komfortowej sytuacji są chrześcijanie, bo oni doświadczenie mają, że Chrystus zmartwychwstał i wtedy tego lęku nie ma. Po prostu tego lęku nie ma. No ale, ale co ma powiedzieć yy, zwykły człowiek, który, który nie widział nigdy miłości Pana Boga, bo, bo nie spotkał nigdy żywej wiary, no to jest, to jest problem. O tym też śpiewamy z Luxtorpedą. To skąd prosty człowiek ma wiedzieć, czy może na końcu na coś liczyć?
Napiszę list otwarty do prezesa Drogi Mlecznej. Czy może widział się z tym, co obiecał nam życie wieczne? Zarządni o tym nie wie, rada nadzorcza milczy. To skąd prosty człowiek ma wiedzieć, czy może na końcu na coś liczyć? Miłość, wiara, piękno, pusta, zdrada, strach, samotność, pustka, pustka.
W waszych tekstach jest bardzo dużo, nie wiem, takiego smutku, takich jakichś życiowych tragedii, e, ale jest też dużo nadziei. A czy ta nadzieja wystarczy?
To znaczy, no wiesz, żeby głosić komuś y, informację dobrą, na przykład jak ktoś jest w długach, y, nie ma perspektyw na utrzymanie rodziny, to dobrą nowiną dla niego będzie na przykład dobra praca, dobre pieniądze, gdzie będzie mógł godnie żyć. Jak ktoś jest chory, dobrą nowiną jest zdrowie, nie? I natomiast tak naprawdę y, to wszystko Co, co naokoło się dzieje i te nie tak zwane, wiesz, próby poszukiwania szczęścia bez, omijając Boga w tym wszystkim, kończą się kataklizmem i, i my śpiewamy o tym właśnie, że ten kataklizm był, że, że ruiny były, ale nagle że wszystko się zmieniło, stało się nowe, bo pojawiła się jakaś nadzieja. W moim wypadku to jest Chrystus. No, na pewno ludzie wychodzą z naszego koncertu bardzo właśnie pełni nadziei. Wczoraj moja żona aż się wzruszyła, bo mówi półtorej tysiąca ludzi w Rzeszowie prawie, kurczę, i tak zadowoleni byli, nie byli spici, wiesz, nie, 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 nie tańczyli w amoku, tylko słuchali, kiedy, kiedy się mówiło coś między utworami, też słuchali i na końcu wychodzili bardzo zadowoleni. Nam zależy, żeby ludzie właśnie z nadzieją wychodzili, ale trzeba pokazać tą pierwszą stronę medalu, ten smutek, tą walkę, tą naprawdę walkę czasem o każdy dzień, wyrywanie i zapamiętywanie tych momentów, kiedy byliśmy kochani albo kiedy udawało nam się kochać. A tak często pamiętamy tylko te złe momenty i rozpamiętujemy je latami, nie? No, ja bym mógł długo na ten temat mówić, ale chyba najlepiej posłuchać właśnie płyt naszych, gdzie to jest wszystko jakby w pigułce podane i, i zanim jest jakakolwiek dobra nowina dla człowieka, dobrze, kiedy on właśnie nie ucieka, tylko widzi, w jakiej jest prawdziwej rzeczywistości, nie?